Pewnego dnia gawędziłem ze znajomym na temat UFO i w trakcie tej rozmowy przypomniało mu się pewne dawne wydarzenie, o którym opowiedziała mu jego znajoma JZ. Historia ta rzeczywiście była bardzo interesująca i zawierała elementy, które z miejsca obudziły we mnie duszę ufologa. Zapytałem go, czy JZ jeszcze żyje i gdzie mieszka. Stwierdził jedynie, że wie, gdzie mieszkała w czasie, gdy mu o tym opowiadała, nic ponadto. Kiedy udałem się pod wskazany adres, okazało się, że JZ nadal żyje i mieszka pod tym samym adresem. Udało mi się namówić ją na rozmowę i poniżej przedstawiam to, czego się od niej dowiedziałem. W czasie, kiedy rozmawialiśmy, JZ miała 82 lata i bardzo sprawny umysł. Jej relacja charakteryzowała się jasnością wypowiedzi bez zbędnego gadulstwa typowego dla jej wieku. Oto co mi powiedziała. Była 9:30 rano pewnego lutowego dnia 1956 roku. Wracałam właśnie samochodem z Choisy-le-Roi do Fresnes, jechałam drogą 186. W Choisy-le-Roi mieszkali moi rodzice i byłam u nich z wizytą. Nie pamiętam już dokładnej daty, miałam wtedy 41 lat i prowadziłam firmę futrzarską. W tamtych czasach obecna droga numer 7 wyglądała zupełnie inaczej. Była akurat wtedy poszerzana i w tamtym miejscu znajduje się obecnie rondo. Właśnie zbliżałam się do wiaduktu nad drogą numer 7. Po lewej stronie stał zajazd, którego już tam nie ma. Natomiast po prawej stronie było łagodne wzniesienie, na którym spostrzegłam coś silnie połyskującego. Słychać było delikatne syczenie, które zdawało się dochodzić od strony obiektu unoszącego się w powietrzu na wysokości około 20 cm nad ziemią. Podjechałam bliżej, aby mu się lepiej przyjrzeć i wtedy dostrzegłam istotę wzrostu około 1,3 metra przechadzającą się w pobliżu. W tym samym momencie przypomniałam sobie o latających spodkach, o których często pisano w prasie i wpadłam na pomysł, że byłoby fajnie, gdyby udało mi się złapać jedną z tych istot. Istota, która przechadzała się nieopodal, wyglądała na małą i szczupłą i uznałam, że nie byłoby trudno ją przenieść do samochodu. Otworzyłam bagażnik i przygotowałam go do umieszczenia w nim mojego więźnia. Zadowolona z tego pomysłu przygotowałam się do jego realizacji. Po chwili wokół pojazdu ukazało się 8 istot, które z zainteresowaniem przyglądały się czemuś na ziemi. Pojazd miał kształt spłaszczonej dyni z podświetlonymi otworami, które bez wątpienia były oknami. Zauważyłam, że wewnątrz pojazdu znajdują się dwie dalsze istoty. Pozostali ci na zewnątrz zdawali się być zajęci studiowaniem czegoś na gruncie. Kiedy spostrzegli, że bez lęku zbliżam się do nich, zniknęli w otworze prowadzącym do wnętrza pojazdu, jak spłoszone króliki.
Ostatnia z nich, ta, którą chciałam złapać, obróciła się w moją stronę i skierowała na mnie swoje wielkie czarne oczy, tak jakby chciała mi coś nimi przekazać. Pragnę podkreślić, że JZ jest bardzo dzielną osobą. W swojej firmie futrzarskiej zatrudniała wielu kryminalistów z więzienia we Fresnes. Kiedy już wydawało mi się, że uda mi się ją pochwycić, z jednego z okien w górnej części pojazdu wystrzeliła wiązka światła, która trafiła we mnie i sparaliżowała mnie. Nie mogłam ruszać żadną częścią ciała z wyjątkiem oczu. W tym momencie przestraszyłam się nie na żarty. W tego rodzaju warunkach trudno oceniać wpływ czasu, w związku z tym nie wiem, ile czasu to trwało. Wszystkie istoty weszły do pojazdu i wówczas jasność wiązki zaczęła przygasać, a wraz z tym zaczęła mi wracać zdolność ruchu. Niedługo potem wróciłam do samochodu. Weszłam do środka, usiadłam w fotelu i czekałam. Nie wiem, czy zrobiłam to ze strachu, czy też zostałam ponownie sparaliżowana, ponieważ znowu nie mogłam się poruszyć. Wyraźnie słyszałam dźwięk przypominający drapanie o metalicznym charakterze, który rozległ się, gdy zamykali drzwi statku. Czekałam dalej, 10 minut lub coś koło tego. Samochód zaparkowałam na trawiastym poboczu drogi i rozpaczliwie chciałam stamtąd uciec. Nie mogłam jednak włączyć biegu, nie byłam w stanie wykonać jakiegokolwiek ruchu. Nagle dobiegający od strony pojazdu syk przybrał na sile i zaczął on się unosić, aż osiągnął wysokość czubków drzew otaczających drogę z Choisy-le-Roi. Pojazd zatrzymał się na moment, po czym ruszył z ogromną prędkością. Zmienił kolor na pomarańczowy i wraz ze wzrostem prędkości stopniowo czerwieniał. Po chwili odzyskałam zdolność ruchu, włączyłam silnik i nawet nie obróciłam się, aby sprawdzić, w którą stronę odleciał. Wpadłam w panikę i postanowiłam wrócić do rodziców w Choisy. Wpadłam do nich do domu, ciężko dysząc i jednym tchem powiedziałam im, co mi się przytrafiło. Usłyszawszy to, ojciec doradził mi, mówiąc: Słuchaj, tylko broń Boże, nie opowiadaj o tym nikomu. Masz pracę, o którą musisz dbać. Wyśmieją cię, a policja zacznie niekończące się dochodzenie i będzie cię bez przerwy nachodzić. Zostaw tę sprawę w spokoju. Zrobiłam, jak mi radził i nikomu o tym nie powiedziałam, z wyjątkiem kilku bardzo bliskich mi osób. Potem już bez żadnej zachęty z mojej strony JZ z własnej woli uzupełniła swoją relację. Obecnie po latach mogę stwierdzić, że bardzo się zmieniłam po tym wydarzeniu. Stałam się bardziej pewna siebie, nawet inteligentniejsza.
Ilekroć dojeżdżałam do tego skrzyżowania, wiedziałam z góry, co nadjedzie z przeciwnej strony. Zdarzało się nawet, że mówiłam do męża: uważaj, tam jedzie wielka ciężarówka. Lub nadjeżdża szybko samochód. Mówiłam mu o tym, zanim cokolwiek można było zobaczyć. Gdybyśmy czasami nie zwolnili, uleglibyśmy wypadkowi. W momencie zbliżania się niebezpieczeństwa czuję łaskotanie w koniuszkach palców. Miewam również prorocze sny, w których występują dokładnie te same sceny i miejsca, które mają później odbicie w rzeczywistości. Zapytałem ją jeszcze, czy wiązka światła z pojazdu nie uszkodziła jej w jakiś sposób. Nie, odrzekła zdecydowanie. Zapytałem również, czy doznała dalszych bliskich spotkań lub zaobserwowała światła na niebie, lecz nic takiego nie stwierdziła. Opis istot. Z jej opisu wynika, że istoty, które widziała, ubrane były w obcisłe niebiesko-szare jednoczęściowe kombinezony. Miały stosunkowo duże i wyłupiaste czarne oczy, prawie niewidoczny poza dziurkami nos i szczelinę w miejscu ust. Byli bardzo szczupli, powiedziała, jak gdyby nie mieli mięśni. Nie udało mi się przyjrzeć dokładnie ich nogom, lecz jestem pewna, że mieli dwie ręce, nieco dłuższe w stosunku do ciała od naszych, także ich głowy były proporcjonalnie większe od naszych. Kończąc swoją opowieść stwierdziła: To, co tu powiedziałam, to wszystko, co widziałam i przeżyłam. Niczego w tej historii nie wymyśliłam. Porównałem jej opowieść z tym, co opowiedziała mojemu przyjacielowi kilka lat po tym zdarzeniu. Wszystko się zgadzało, z wyjątkiem pewnego drobnego szczegółu. Otóż mojemu przyjacielowi zdawało się, że powiedziała mu wówczas, że te istoty wskoczyły do statku. Zapytałem więc JZ o ten szczegół. Potwierdziła, co powiedziała mi w rozmowie, że te istoty nie wskoczyły, ale poruszały się tak szybko, że nie mogła nadążyć wzrokiem za ich nogami. Sporządzony na podstawie jej relacji szkic uznała za właściwy. Spłaszczona u góry i u dołu kula podświetlona w środkowej części białym światłem. Pozostałe części były szare z metalicznym połyskiem. To bliskie spotkanie miało miejsce bardzo blisko lotniska Orly. W moim archiwum znalazłem ważny przypadek z terenu Orly, ale nie wydaje mi się, aby odnosił się on do tego samego zdarzenia. Dotyczył on pojazdu, który 16 lutego 1956 roku, a więc tego samego roku, zawisł o godzinie 22:50 nieruchomo nad lotniskiem Orly. Zdaniem personelu lotniska widziany pojazd był dwa razy większy od największego samolotu, jakie wówczas latały, zaś jego zachowanie znacznie odbiegało od tego, co było znane operatorom radarów na lotnisku.
Obiekt opadał powoli ku ziemi, zatrzymywał się nieruchomo w powietrzu, a na koniec odleciał z niesamowitą prędkością. Potem na ekranie pojawiło się następne echo, tym razem znane. Był to samolot Air France typu Douglas Dakota latający na regularnej linii Paryż-Londyn. Operator radaru z Orly powiadomił pilota Dakoty, że na jego kursie znajduje się UFO. Radiooperator Dakoty dostrzegł w momencie przekazywania meldunku z wieży kontrolnej kapitanowi samolotu z prawej burty błysk światła pochodzący z UFO. Obiekt był ogromny, jego sylwetka była trochę niewyraźna i otoczona czerwoną poświatą. Obserwacja ta trwała prawie pół minuty. Z pewnością nie był to samolot, ponieważ to, co widzieli, nie miało świateł pozycyjnych. Operator z lotniska podał następnie, że UFO przemieszcza się na lewą burtę Dakoty. Potem po 10 minutach podał, że UFO znajduje się kilka kilometrów nad ich samolotem. Załoga Dakoty nie była w stanie jednak go dostrzec. Kapitan Dakoty, Desavoie, przesłał raport z tej obserwacji do Ministerstwa Lotnictwa Cywilnego. W ciągu 4 godzin obserwacji ekipie radarzystów na lotnisku Orly udało się uchwycić na radarach UFO na przeciąg około pół godziny. Co ciekawe, radary na lotnisku Le Bourget w Paryżu oraz w obserwatorium Paris-Médouin nie namierzyły niczego niezwykłego. Uwaga wydawcy Flying Saucer Review Gordona Crichtona. W załączonym liście C. Raffy podaje dalsze szczegóły na temat owej 82-letniej Francuzki. Wygląda ona jego zdaniem wyjątkowo młodo. Raffy sugeruje, że może to mieć związek z jej przeżyciem. I ma ona męża, który jest 35 lat od niej młodszy. Potrafi bez odpoczynku przejechać samochodem około 1000 kilometrów. Posiada poza tym znaczne umiejętności z zakresu zdalnego postrzegania i przewidywania wypadków. Doskonale znała teren, na którym miało miejsce to zdarzenie, ponieważ przejeżdżała tamtędy prawie codziennie. Przełożył Jerzy Florczykowski.